Cześć, jestem Jakub Koźniewski, jestem projektantem i artystą nowych mediów. W swojej pracy łączę świat bitów ze światem atomów, czyli tą domenę cyfrową, interaktywną z zabawą, formą i materią. W ramach kampanii Dbamy o lepszą codzienność zaprojektowałem klawiaturę, przy czym nie jest to taka zwykła klawiatura, ponieważ dość kluczowy przycisk, jakim jest Enter, został specjalnie spreparowany w ten sposób, że jego faktura jest wyczuwalna pod palcem w wyraźny sposób, co może nas skłaniać do refleksji za każdym razem, kiedy potwierdzamy wysłanie jakiejś wiadomości. I software, który jest związany z tą klawiaturą, analizuje to, co wpisujemy i w sytuacji, w której korzystamy z zbyt kategorycznych, definitywnych stwierdzeń, daje nam sygnał, byśmy chwilę się zastanowili, przemyśleli to, czy na pewno chcemy wysłać taką, a nie inną wiadomość. Zainspirowało mnie spotkanie z watchdogami Małgorzatą i Robertem, których działalność w dużej mierze odbywa się też w kanale internetowym. To z kolei powoduje, że często spotykają się z różnymi nieprzyjemnymi sformułowaniami skierowanymi do nich, bo wiadomo, że internet jest takim medium, które um, trochę odblokowuje te nasze społeczne normy dotyczące wyrażania swoich myśli. Podstawowym elementem dbania o lepszą codzienność jest komunikacja, odpowiednia jakość tej komunikacji. Zatem myślę, że gdybyśmy poświęcali odrobinę więcej czasu na refleksję na temat tego, co i w jaki sposób komunikujemy do innych ludzi, ta nasza codzienność faktycznie mogłaby być realnie lepsza.